Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami bardzo, bardzo gorąco. Chociaż nie wiem, czy gorąco to dobre słowo. W tygodniówkach grudnia. Muszę sobie rozrysować wszystkie grudniowe tygodniówki. A że grudzień mamy taki świąteczny, no pewnie nie będziemy się bawić y, y, tym brokatem w tygodniówkach, bo one mają być jednak bardziej praktyczne niż y, ozdobne. Zresztą ten brokat potem lata wszędzie, <laughs> więc chyba sobie darujemy. Ale będą tygodniówki. Tygodniówki znowu będą naklejkowe, bo jak wiecie, mam ostatnio fazę na naklejki. Muszę sobie sięgnąć po nie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O, sięgnęłam sobie po nie. I będziemy tworzyć tygodniówki. Tygodniówki będą w identycznej formie jak ostatnim razem, czyli jak w listopadzie. O, takie o. Taki jest plan. Więc będę sobie odcinała tutaj Dutch Doora. Tylko sobie sprawdzę, na jakiej długości go robiłam. I będziemy sobie ciąć. Słuchajcie, ja nadal jestem w notesie Devangari na osiem i pół. Nadal jestem w notesie Devangari i nie planuję na razie zmieniać. W sensie od nowego roku nie zmieniam notesu, zostaję sobie cały czas w tym Devangariowym. Myślę, że jeszcze parę miesięcy mi się tutaj zmieści bez problemu, więc nie ma sensu na razie jakby go, wiecie, zmieniać. No bo jakby jest, działa, to po co mam go zmieniać, ale wiem, że jest sporo osób, które zmieniają notesy, że tak powiem, mimo wszystko. Po prostu jak się rok nowy zaczyna, to wjeżdża nowy notes i oczywiście ja to jakby rozumiem, szanuję, nic mi do tego. Ja tak nie robię, bo mi szkoda notesów po prostu. Ja jakoś tak mam, a rzadko mi się zdarza, bardzo rzadko mi się zdarza, żebym z nowym rokiem zaczynała nowy notes. Po prostu jest to u mnie praktycznie, no praktycznie chyba nigdy mi się, no może, może ze dwa razy mi się zdarzyło, ale zobaczymy, jak to z notesem będzie, czy to będzie w miarę wygodne. O, nawet spoko. To jest ten krokodylek do zaokrąglania. Ja mam ten taki, który zaokrągla na jedną czwartą incza i na jedną drugą incza. I to na jedną czwartą jest takie strasznie, strasznie delikatne, więc tego jedno, jednej czwartej nie używam. To jest na jedną drugą i ta na jedną drugą incza jest bardzo, teraz odwrotnie, bardzo przyjemna, w sensie taka idealna. To myślę, że jest jedna czwarta, więc gdybym chciała zrobić tak, jak jest tutaj, to brałabym raczej jedną czwartą, ale mi się podoba to duże zaokrąglenie, więc, więc biorę to. I tak, czego ja będę potrzebować? Będę potrzebować jeszcze kalendarzyków moich, tylko ja klasycznie pewnie nie będę mogła ich znaleźć. Czekajcie, mam tu jakąś taką stertkę. O, mam. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile tych tygodniówek będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć aż. O, masz. Czy ja znajdę piąty kalendarzyk?
To jest dobre pytanie, czy ja znajdę piąty kalendarzyk, bo jak nie znajdę piątego kalendarzyka, to będę miała problem, bo chcę dzisiaj nagrać wszystkie tygodniówki klasycznie. A fajnie by było do nich mieć dni te, nie dni, tylko kalendarze właśnie. Dobra, mam ostatni grudzień, oczywiście był na samym końcu końca, jak to zwykle bywa, ale mam. Dobra, więc mam wszystkie pięć, będę mogła sobie podziałać bez problemu. I co? Co będziemy tutaj robić? Na pewno będziemy używać naklejek, no bo jak już mówiłam, u mnie naklejki są na propsie ostatnio. Już jest na maks, dobra. Będę używać złotego zakreślacza, bo mam taką wizję, żeby wszystkie miesiące, wszystkie tygodniówki były ze złotym zakreślaczem. I będę używała tych dwóch jelly rollów. To są te mm, metaliczne, te takie z brokatem, takie naj, naj, najładniejsze. <laughs> I to jest kolor e, czerwony siedemset dziewiętnaście i zielony siedemset dwadzieścia siedem. To są te same, których używałam w tygodniu, w tym, na początku miesiąca, więc um, jakby tutaj nie ma, nie ma zdziwka, że tak powiem. No i tak, chciałabym każdą tygodniówkę zrobić w innym klimacie. No taki, taki jest jakby plan. Dni tygodnia, dni miesiąca mi się tu przydadzą. Jako że mam pięć tygodniówek, to pięć tygodniówek to jest mało tygodniówek, za dużo naklejek. <laughs> Jedno sobie zrobimy na pewno takie. Na pewno bym chciała jakieś gnomiaste z tymi pocztami. Myślę, że to będzie przy wszystkich wykorzystywane tak samo to. Jedną bym sobie zrobiła bałwanowo, taką zimowo-miasteczkowo. O. Mm. Na pewno chciałabym takie pierniczkowe jedno. O, takie o w tym stylu. To może to bym sobie połączyła z pierniczkami. O, to jest dobry pomysł. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedno bym sobie zrobiła w takie z tymi, o, kubeczkami, bałwankami i tymi, o, takie o, w tym, w tym klimacie. O, dobra. No i co, jeże mi zostaną do kartek, no ale to do kartek zostanie, to myślę, że, że się na mnie nie obrażą, że ich nie użyję. No wszystkich się nie da użyć. Dobra, zaczniemy sobie może od... Aha, bo do tego jeszcze mogłabym coś sobie dołożyć, bo tak aż smutno, żeby tylko te były. To może sobie z jeżami połączymy. O. I będzie jakiś plan przynajmniej. Dobrze jest mieć plan. E, dobra, to zaczniemy sobie może od tych zimowych bałwanków, tak sobie myślę. Ja to sobie tutaj poukładam tak jakoś. Tak jakoś sobie poukładam, żeby to już sobie leżało tutaj i czekało. Zaczniemy sobie od tych zimowych bałwanków, bo one są przesuperaśne. Zresztą jak wszystkie te zimowe naklejki. Nie ma co się oszukiwać. No i plan jest taki, tak jak ostatnio, żeby tutaj sobie na dole dać kalendarzyk.
Oj, ten arkusz można wyrzucić, no bo już wiecie. dwudziesty trzeci, zaraz w ogóle będę musiała sobie wyciąć tych kalendarzyków na dwudziesty trzeci rok. Ym, sklepik już jest otwarty, w razie czego w przyszłym tygodniu pojawią się, do końca przyszłego tygodnia pojawią się prawdopodobnie mm, nowości na styczeń, jakbyście były zainteresowane, więc już sobie tam będą. Poniedziałek, wtorek, środa. Poczekajcie. Yy, trzydzieści, aha, poczekajcie, bo jeszcze muszę sobie yy, z poprzedniego miesiąca wziąć końcówkę miesiąca. Boże, taka jestem nieogarnięta dzisiaj. Ostatnio jak zawsze. Zwykle jestem po prostu nieogarem na tych filmach. A dzisiaj ta tygodniówka tak jakoś wyszła bardzo spontanicznie. I takie są skutki, nie? W ogóle nie ma tu trzydziestego pierwszego, co ja zrobiłam z trzydziestego. Aha, pewnie wykorzystałam do, do czegoś tam. Ejku, niedobrze, niedobrze. A nie, bo listopad ma trzydzieści. No to dobrze, to mi niepotrzebne trzydzieści jeden. O Jezu, widzicie? To jest nieogar, nie? To jest nieogar. Czyli potrzebujemy tak, na początek potrzebujemy jeszcze, muszę sobie zerknąć na kalendarz listopadowy. dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, czyli te, które mi zostały. Dobrze. <laughs> Masakra. Poniedziałek, wtorek, środa. No i ten układ, tak jak mówię, sprawdza mi się po prostu perfekcyjnie, więc na razie się go trzymam. Poniedziałek. No i ta połowa będzie jeszcze taka w starym stylu, aczkolwiek ją przeozdobimy też już na świątecznie, bo ja już chcę mieć grudzień cały świąteczny, bez jakichś tam udziwnień. Ma być czerwono, zielono i po prostu do bólu świątecznie. Nie ma to tamto. Weźmiemy sobie tylko tą ćmę, bo szkoda będzie ją wyrzucić. Niech sobie ćma tutaj leci. Dobra, to do wyrzucenia. Ta końcówka mi się nie przyda. Dobra, i lecimy dalej. I teraz od pierwszego do czwartego. Ciekawa jestem, czy już czujecie magię świąt, czy już u siebie jakieś tam, wiecie, domy, mieszkania ozdobione, pokoje. My w ten weekend, no wy to w sobotę oglądacie, to my prawdopodobnie będziemy w sobotkę wieczorem ubierać choinkę już, bo ja to lubię cały grudzień mieć już choinkę, potem cały styczeń jeszcze mieć choinkę, więc myślę, że właśnie tutaj trzeciego będzie ubierana choineczka.
Środa, potrzebujemy czwartku. Więc będzie superancko. Już się doczekać nie mogę po prostu. Ja to już, wiecie, w sierpniu bym brała choinkę naj, naj, najchętniej, ale no wtedy rzeczywiście byłaby krótko zapalona, no bo długo jasna, a tak to teraz przynajmniej będzie prawie cały dzień. No w zasadzie cały dzień będzie się świeciła pewnie. I będzie super. I będzie super. Ciekawa jestem, kiedy wy ubieracie choinkę. Jak się na live'ach czasami pytałam, to tak różnie. To tak różnie. Dobra, to mamy, to mamy. Teraz sobie zrobimy podkreślenia, zakreślenia. No i właśnie ciekawa jestem, co wy tam planujecie na ten okres świąteczny. W sensie dla mnie okres świąteczny to cały grudzień, nie? <laughs> Z pytanko właśnie do was, jakie macie plany weekendowe, czy jakieś właśnie świąteczne coś? No my będziemy, tak jak mówię, w ten weekend z naszych świątecznych planów jest ubieranie choinki, bo w sobotę mamy też takie wyjście odprężające, urodzinowe, szanownego jeszcze zaległe. Jakieś masaże, zabiegi, coś tam, coś tam. Fajne, coś, coś co nazywa się rytuał hamam. Więc myślę, że będzie fajnie. Odprężymy się. No w niedzielkę będzie mecz, bo już kiedy ja to nagrywam, to już wiadomo, że będzie mecz. Więc w niedzielkę idziemy na mecz. Mam trochę opóźnienie z tymi tygodniówkami, jak słyszycie. <laughs> Ale nic, nic to, no tak czasem bywa. No więc ten weekend będzie taki trochę odpoczynkowo, ale już właśnie odrobinę świąteczny, no bo ta choinka to zawsze, zawsze taki akcencik już świąteczny, nie? Więc fajnie, cieszę się bardzo. No a w przyszłym tygodniu wyjeżdżamy na weekend yy, no w Góry Świętokrzyskie tak naprawdę. Nie, zaraz. Nie, nie, w przyszłym tygodniu jedziemy do Torunia na ten nasz curling. No to już myślę, że będą tam jakieś jarmarki, o ile będą. To już będzie też tak fajnie świątecznie, więc weekend też taki świąteczny, a dopiero w kolejnym tygodniu jedziemy w Góry Świętokrzyskie, więc tam już będzie tak, jakby śnieg spadł, no to by było super. No ale taki wyjazd właśnie też z rodzinką, więc no też taki klimat świąt myślę, że już będzie odczuwalny, że tak powiem. Więc fajnie. Więc ten grudzień taki, no, obfity w fajne rzeczy. Myślę, że porobię sobie zdjęcia i któryś mój, z moich albumów świątecznych sobie wypełnię zdjęciami. Więc będzie spoko. Boże, ile tego trzeba się tutaj na, nadziubać. Dobra, mamy nadziubane. I teraz tak, zrobimy sobie w tym tygodniu na czerwono, albo będziemy czerwonego i zielonego na przemian używać. O. I po tej stronie miały być obiady, kolacje. O, sorka, sorka. Sorka, sorka.
I tak jak mówię, mi się to bardzo fajnie sprawdza. A skoro mi się coś sprawdza, to na razie tego nie zmieniam. Obiadę i ten, ten, te, te jelly rolle się tak pięknie mienią. I kolację. Kolację. Dobra. Tutaj i. I to jest tak, no po prostu cud, miód i orzeszki. Ja nawet o tym nie wiedziałam, to jest po prostu szokujące. I tutaj zrobimy projekty tygodnia, bo to też mi się fajnie sprawdza. Później mogę sobie zobaczyć, co tam w danym tygodniu robiłam, więc, więc to, to jak najbardziej. Po listopadzie okazuje się, że u mnie to bardzo fajnie działa. Projekty. Coś mi tutaj przerywa. Tygodnia. Go dnia. Tygodnia. Ok. Dobra, no i ozdabiamy tak naprawdę. No ja wam mówiłam, że te moje tygodniówki teraz to są no wybitnie proste. To chyba jest najlepsze określenie. Czy to mi się tu zmieści? Obawiam się, że się nie zmieści. A szkoda, bo by tu idealnie pasowało. Wezmę sobie tak i po prostu się tutaj zagnie troszeczkę i będzie ślicznie. No bo tak idealnie po prostu na szerokość, nie? Ten, te domeczki tutaj zacnie, zacnie. Dobrze, lecimy w takim razie. Weźmiemy sobie domki. Domki są takie super po prostu z tymi bałwankami. No, zimowo na pełnej. Zimowo, świątecznie. Tak właśnie ma to wyglądać. W sensie tak właśnie ma wyglądać mój grudzień. Zimowo i świątecznie. O, bałwanek. Może tutaj go sobie damy. Bałwana. To jest. Bałwan, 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 bałwan. Domek sobie tutaj damy. O. Ja wiem, że wiele z was pewnie by powiedziało, że za dużo, za dużo wszystkiego. No ale wiecie, że ja tak lubię. Ale Sareriku by tak nie powiedziała, Wesali znaczy się. A ostatnio widziałam, jak zrobiła grudzień, no to u mnie to jest biednie. <laughs> Oj tak, tak. Oj tak, tak. O, choć tutaj coś się nie docięło w jednym miejscu. O, mogłam sobie choineczkę przykleić tam, gdzie będę choineczkę, no ale dobra. No ale dobra, no. Dobra, przejdźmy na drugą stronę.
Tu sobie damy tego, mogłam tu bałwanka wkleić. Mm. Mm. Dobra, będą tu bałwany. Tu będzie bałwan. Jaki słodki ten bałwanek. Wszystkie takie fajne te bałwanki są. Po prostu brak mi słów, jakie to wszystko jest słodkie. I mówię, ja właśnie ostatnio polubiłam, Boże, cały czas was biję. O co mi chodzi? Ostatnio właśnie bardzo polubiłam te tygodniówki takie yy, upszczone różnymi tam właśnie bajerami. Bo jakoś mi to tak totalnie w moim stylu. Się śmiejecie, że to powrót do korzeni. No i coś w tym jest. Coś w tym jest. A przecież tych papierów tyle mam, to bez problemu bym mogła papierowo dalej jechać. Ale ostatnio mam tak, że naklejki My Love. No i jak mi się coś spodoba, to nie przemówisz. O, tu sobie damy bałwanka. Oj, jak słodko. Jakże słodko, no. Tu sobie damy ten ostrokrzew, bo to chyba ostrokrzew jest. Weźmiemy sobie jeszcze tą laseczkę tutaj, o. Tu będzie choinka ubierana. Nie, tu będzie choinka ubierana. Tu sobie jeszcze napiszemy, bo to jest pierwszego grudnia. Grudzień. O. Akurat tam takie fajne miejsce było, żeby coś sobie napisać. To czemu by nie napisać, nie? O, damy sobie bomb-, bomb-, bombeczkę. I weźmiemy jeszcze zieloną bombeczkę. No na bogato, na bogato. No i ja bym sobie jeszcze tutaj podziubała tymi takimi właśnie gwiazdeczkami, tak jak w zeszłym miesiącu dziubałam. Mi się to bardzo podobało. Jakoś tak mi to bardzo podpasowało i tymi gąbeczkami sobie jeszcze tutaj dodziubiemy w różnych miejscach. Zostały mi jeszcze dwie. No tych dużych już nie powdziubiam naklejek, no bo już nie bardzo jest gdzie. Chyba że tutaj bym sobie dała ten domek nad grudzień, o. No bo tam aż tylu tutaj tych jedzonków nie będzie. O, zacnie. <laughs> I arkusz skończony. To jest arkusz świąteczne słodkości, zasypane domki, jakbyście się zastanawiały. Jakbyście się zastanawiały. Dobra, i ja bym sobie właśnie porobiła jeszcze tutaj te gwiazdeczki. Robimy sobie czerwone gwiazdeczki. Gwiazdeczki, gwiazdeczki.
No fajowsko. A ja dostałam w ogóle jeszcze washi takie świąteczne. Mogłabym też washi sobie tutaj powykorzystywać, tak sobie myślę. Może w przyszłym tygodniu, następną tygodniówkę jeszcze upszczymy washi, bo chyba teraz to już nie bardzo, chyba że tu bym jakieś washi, czekajcie. Bo ja dostałam od Paulinki taki zestaw świątecznych washi tape'ów. No w zasadzie można by je tu wykorzystać, zobaczcie. One są takie właśnie fajne, bo świąteczne. Fajne, bo świąteczne. Oj, tu jest taka bałwanki. Czekajcie, tutaj mamy takie Christmas, e, tu jest krata, tu są takie jakieś... Ten, ta jest śliczna z tymi poisencjami, to sobie w tym, w tym tygodniu z poisencjami zrobimy. Ale ja bym tutaj tą w bałwanki sobie chyba widziała. Zobaczymy, czy to będzie pasowało, bo ona jest dosyć ciemna. Ale w sumie... Dobra, bierzemy washika jeszcze. Nie wiem, czy one nie są zekrzone, tak mi się coś kojarzy, ale głowy nie dam, bo, bo ja ich nie widziałam, a jak mówię, dostałam, więc yy, nie jestem pewna. O, ale super wygląda. No i zacnie. Zacnie, milordzie, zacnie. Dobra, tu by mi się coś przydało jeszcze wdziubać. Wiecie co, ja sobie pożyczę z tygodniówki tego yy, pierniczka. O, żeby tutaj jakoś tak trochę jeszcze przełamać tą washi. O, tak żeby nie było, że tylko washi, nie? O, ale zacnie, zacnie. Tu bym sobie też dała może jeszcze kawałek. Szkoda, że wcześniej pomyślałam, to bym pod naklejki dawała, nie? Ale z dwojga złego. Super jest. Dobra, dorysujmy sobie gwiazdeczki. No, to będą jeszcze washi tape. To już w ogóle powrót do korzeni. Washi tape i naklejki. <laughs> I jakieś rysowane małe dudle. No po prostu brak mi słów, powiem wam. A zielonym sobie porobimy kropeczki i będzie tak fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Coś mi ten zielony odmawia posłuszeństwa. Nie chce ze mną współpracować. Nie wiem, o co mu chodzi. Bezczelny jaki, nie? Tiririri. Tiririri. No ja już chodzę i nucę. To już jest, wiecie, ten moment, kiedy u mnie święta wjechały.
I to już jest totalny, świąteczny vibe, że tak powiem. Dobra, i tu jeszcze gwiazdeczki. Gdzieś tu washi się zmieści. Nie, tu się washi chyba nigdzie nie zmieści niestety. Chyba że tu damy. No ale to przykryje nam tę linię, to wolałabym nie. Dobra, to tu się już nie zmieści, nic na siłę. Nic na siłę. E, jedziemy z gwiazdeczkami. Słyszę, że ziemniaki się kończą gotować. Teraz szanowny będzie kotleciory podgrzewał i będzie krzyczał: Tosia, obiad. Chociaż wie, że nagrywam, to nie będzie krzyczał. Bo nie będzie chciał, żeby jego głosidło było słychać, nie? Tiririri. Gwiazdeczki, gwiazdeczki. Więc będę musiała sobie zrobić przerwę od nagrywania na obiadek. Na kotlety francuskie, słuchajcie. Bardzo dobre zresztą kotlety francuskie, które zrobiłam. Jakby ktoś był zainteresowany, to z bloga Ania Gotuje. W ogóle Ania tworzy, Ania gotuje. Same uzdolnione Anie w tym kraju. Bip, bip, bip. Bip, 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 bip. No. Zacnie ta tygodniówka wygląda, ale tak się zastanawiam, czy jednak nie poszukać jakiegoś innego zakreślacza jeszcze na kolejne tygodnie, bo chyba ten złoty to mi się przeje, jak będę miała cały czas złoty. Więc chyba poszukam czegoś jeszcze innego. No, a ta tygodniówka gotowa. Ja tu nic nie będę więcej kombinować. Zobaczcie. Zobaczcie. Mamy tutaj pierwszą tygodnióweczkę z Dutch Doorem w starym stylu. Cud, miód i orzeszki. U, ile brokatu. Wow. Jakiś zbiornik brokatu tu się zrobił. No i tak. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta tygodniówka przede wszystkim. E, no i co? Widzimy się za tydzień, dziesiątego, na kolejnej tygodniówce, za którą wezmę się po obiedzie. I następna tygodniówka będzie, słuchajcie, taka bardzo świąteczna, gnomiasta i z poinsencjami. Poinsecjami. Tak? Dobrze mówię? Chyba tak. No więc może się uda wykorzystać tą taśmę piękną, bo piękna jest ta taśma po prostu. W ogóle może jakieś w kartki powdziubiam, chociaż washi tape do kartek. Hmm, kontrowersyjnie. No, to bardzo Wam dziękuję. Zostawcie kciuka w górę. I co? Widzimy się w następnym filmie. Ściskam bardzo. Pa, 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 pa!